Cześć wszystkim! Dziś wyjaśnimy Wam, co oznacza hiszpański zwrot hacer el indio. Tomek, słyszałeś kiedyś o tym?
Cześć! Hmm, nie jestem pewien. Może to coś związanego z Indianami?
Właściwie tak. Wyrażenie początkowo oznaczało przyjmowanie wszystkiego z rezygnacją i spokojem, ale bardzo zmieniło swoje znaczenie. Dziś hacer el indio oznacza zachowywać się w sposób zabawny lub nieco dziecinny, często w kontekście żartów czy wygłupów.
Aha, czyli coś jak nasze wygłupiać się?
Dokładnie. Wyobraź sobie, że jesteś na imprezie i ktoś zaczyna tańczyć w zabawny sposób. W Hiszpanii mogliby powiedzieć, że hace el indio, czyli dosłownie robi Indianina.
To brzmi naprawdę sympatycznie. Czyli to nie jest obraźliwe?
Nie, nie. To raczej przyjazne określenie na kogoś, kto wnosi humor i lekkość do sytuacji. Ale pamiętaj, żeby używać go w odpowiednim kontekście.
Super, teraz rozumiem. Następnym razem, gdy ktoś będzie się wygłupiał, powiem, że hace el indio. Dzięki, Marta.
Cieszę się, że mogłam pomóc. Jeśli podobał Wam się ten filmik, udostępnijcie go znajomym i pomóżcie innym zrozumieć ciekawe zwroty z języka hiszpańskiego.
Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem.